W żłobku samorządowym nr 12 w Kielcach właśnie dzięki funduszom unijnym, konkretnie Europejskiemu Funduszowi Społecznemu, jest realizowany projekt na 15 nowych miejsc. Jest to oczywiście projekt w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego i zakłada on adaptację, dostosowanie pomieszczeń, wyposażenie, organizację też placu zabaw. W związku z tym projektem przez najbliższe 3 lata będzie tu utrzymane na pewno 15 miejsc żłobkowych.
Dzięki realizacji projektu pod nazwą Utworzenie nowej grupy żłobka zrealizujemy trzy zadania. Pierwsze z tych zadań dotyczy adaptacji pomieszczeń żłobka około 90 metrów kwadratowych. Powstanie sala dziennego pobytu dla dzieci z wydzieloną częścią do zabawy, spania i spożywania posiłków. Ponadto zostaną wyremontowane pomieszczenia takie jak sanitariaty dla personelu i dzieci oraz szatnia. W tym momencie trwają prace remontowe adoptowanych pomieszczeń. Planujemy zakończyć te prace na koniec lipca. Następnie będzie oddział urządzany w sierpniu tego roku i od 1 września planujemy przyjąć pierwszą grupę dzieci.
Wartość całego projektu wynosi ponad 514 tysięcy złotych, więc jest to dosyć satysfakcjonująca dla miasta kwota. No, jest oczywiście także wkład własny miasta w kwocie 84 tysięcy.
Dzięki projektowi zostaną zrealizowane dwa cele szczegółowe. Pierwszym celem szczegółowym jest zwiększenie aktywności zawodowej i zatrudnienia wśród osób, które zajmują się w tej chwili dziećmi w wieku do lat 3. Natomiast drugim celem szczegółowym projektu jest zwiększenie dostępności miejsc opieki dla tych dzieci w wieku do lat 3.
Myślę, że jest to naprawdę wielka wartość, nie tylko dla tego osiedla, ale w ogóle dla całego miasta, dlatego że każde dodatkowe miejsce żłobkowe no, stanowi niebagatelną pomoc dla rodziców, no i jest też chyba szczęściem dla samych dzieciaków, które będą tutaj w tak dobrze wyposażonym żłobku mogły czuć się codziennie dobrze.